Jak zwiększyć pewność siebie przed wystąpieniem? Zaskakująco prosty trik. Czujesz stres, suchość w gardle, a myśli uciekają? Wystąpienia publiczne to dla wielu koszmar. Ale co, gdyby istniał prosty sposób, by poczuć się pewniej? Wyobraź sobie superbohatera. Stoisz prosto, ręce na biodrach, pewny siebie. To właśnie mocna pozycja. Utrzymaj ją przez 2 minuty przed wystąpieniem. Oddychaj głęboko, wizualizuj sukces. Poczuj, jak stres opada, a pewność siebie rośnie. To działa. Badania pokazują, że mocna pozycja wpływa na poziom hormonów. Podnosi testosteron, pewność siebie i obniża kortyzol, stres. To biologia w akcji. Twoje ciało wpływa na umysł. Otwarta postawa wysyła sygnał do mózgu. Jestem silny, dam radę. Przed kolejnym wystąpieniem poświęć 2 minuty na przyjęcie mocnej pozycji. Przekonaj się, jak szybko poczujesz różnicę. Jeśli trik zadziałał, daj znać w komentarzu. Chcesz więcej praktycznych wskazówek? Zostań z nami i słuchaj kolejnych odcinków. Dzięki za słuchanie. W następnym odcinku zdradzimy 3 proste kroki na poprawę pamięci. Nie przegap. Do usłyszenia.